Stanisław pożegnał wszystkie kandydatki w programie Rolnik szuka żony, ale ich losy mogą się ponownie skrzyżować. Teresa oraz młody rolnik mają ze sobą dużo wspólnego. Stanisław w ostatnim odcinku Rolnik szuka żony pożegnał wszystkie kandydatki, które wcześniej zaprosił na gospodarstwo. Do żadnej z nich nie poczuł nic więcej niż tylko sympatię, Teresie, Roksanie i Oli zaproponował jedynie przyjaźń. Czyżby jedna z nich miała jednak jeszcze szansę u rolnika? Rolnik szuka żony, Teresa i Stanisław mają wspólną miłość. Stanisław w swojej wizytówce wydawał się być poukładanym, miłym mężczyzną. W programie pokazał zupełnie inną twarz. Wśród widzów wzbudzał wiele kontrowersji, a wszystko za sprawą atmosfery, którą tworzył oraz dystansem, jaki powstał pomiędzy nim a jego kandydatkami. Z odcinka na odcinek coraz więcej mówiło się o Stanisławie, a fani programu zarzucali mu, że jest oziębły. Same uczestniczki show żartowały sobie na Instagramie z pobytu na jego gospodarstwie. W ostatnim odcinku Stanisław miał dokonać wyboru, z którą kandydatką chciałby spróbować budować swoją przyszłość. Widzowie czekali z niecierpliwością, choć domyślali się, co może się wydarzyć. Młody rolnik podjął jednak decyzję, że jedyne co może zaoferować to przyjaźń. Fani zauważyli jednak, że Teresa oraz Stanisława coś łączy. Okazuje się, że Teresa oraz Stanisława może jednak łączyć więcej niż mogłoby się wydawać. Oboje kochają góry, a na ich instagramowych profilach w przeciągu jednego tygodnia pojawiły się zdjęcia z wycieczki w góry. Fani zaczęli się zastanawiać, czy w podróż pojechali razem. Okazuje się, że Teresa oraz Stanisława może jednak łączyć więcej niż mogłoby się wydawać. Oboje kochają góry, a na ich instagramowych profilach w przeciągu jednego tygodnia pojawiły się zdjęcia z wycieczki w góry. Fani zaczęli się zastanawiać, czy w podróż pojechali razem.